21 kwietnia w Oławskim Parku Miejskim odbył się trzeci bieg maturzysty. Zaproszenie do wzięcia udziału w biegu otrzymali uczniowie i nauczyciele wszystkich szkół średnich powiatu oławskiego. Patronat honorowy biegu objął starosta oławski, burmistrz miasta, Termy Jakuba, Bank Spółdzielczy, Oławski Klub Biegacza oraz Klub Biegacza Harcownik z Jelcza-Laskowic. Impreza ma na celu pożegnanie tegorocznych maturzystów, integrowanie środowiska uczniów, nauczycieli, rodziców, propagowanie aktywnego i zdrowego stylu życia, popularyzację biegania jako jednej z najprostszych form rekreacji fizycznej oraz promocję ZSP nr 2 na terenie miasta i powiatu oławskiego. Uczestnicy mieli do pokonania 3-kilometrową pętlę wytyczoną w parku miejskim mieszczącym się obok oławskiego basenu. Mniej wprawieni mogli wziąć udział w rekreacyjnej przebieżce na tej samej trasie. Tak jak w roku poprzednim organizatorem biegu, którego hasłem przewodnim są słowa biegiem do matury, jest Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 imienia Zjednoczonej Europy w Oławie, a zaproszeni do udziału oprócz maturzystów ze wszystkich szkół powiatu oławskiego byli także przedstawiciele dyrekcji i nauczyciele, samorządowcy oraz rodzice. Pierwsze miejsce w trzecim oławskim biegu maturzystów w kategorii kobiet zajęła Marlena Bajsarowicz z LO nr 1 w Oławie. Pierwsze miejsce w trzecim oławskim biegu maturzystów w kategorii mężczyzn zajął Bartłomiej Mioduszewski z LO nr 1 w Oławie. Pierwsze miejsce w oławskim biegu maturzystów w kategorii najlepsza nauczycielka otrzymała Elżbieta Solarska z LO nr 1 w Oławie. Pierwsze miejsce w trzecim oławskim biegu maturzystów w kategorii najszybszy nauczyciel zajął ksiądz Marek Leśniak.